Drodzy poszukiwacze, pada deszcz, a my się cieszymy. Dzisiaj był bardzo, bardzo ważny dzień, tak jak wczoraj. Wczoraj siedzieliśmy do północy w Sejmie. Dzisiaj jest godzina dwudziesta pierwsza. Przed chwilą zakończyły się po wysłuchaniach poselskich w Sejmie ostatnie prace nad ustawą. Zostały zgłoszone poprawki oraz kolejny wniosek o odrzucenie ustawy w całości złożony przez P S L. Obydwa głosowania wygraliśmy. Ustawa jutro idzie pod głosowanie. Mieliśmy już się rozjeżdżać do domu, ale zostaniemy. Chcę być osobiście jutro na galerii i mam nadzieję, że zrobię Wam relację osobiście i wyślę zdjęcie z tablicy głosowań nad ustawą, o którą walczyliśmy przez sześć lat. Ustawa może nie jest zbyt doskonała, ale to jest pierwszy krok, pierwszy krok. Będziemy mogli poprawić ewentualne rzeczy, które w niej w praniu wyjdą, jakieś nieścisłości. Mam nadzieję, że wreszcie jesteśmy, zrobiliśmy ten pierwszy krok do normalności. W tym miejscu, oprócz Asi, która mi dzielnie towarzyszyła, chciałbym gorąco podziękować panu ministrowi Sellinowi, który ustosunkował się pozytywnie do naszego projektu, ale przede wszystkim również podziękować jego współpracownikom, pani Pałubskiej, dyrektorce Departamentu Ochrony Zabytków, jak i jej asystentce Wioli Jaskulskiej, które dzielnie nam towarzyszyły i, i pomogły nad pracami w wniesieniu poprawek i zastrzeżeń Biura Legislacji Sejmowej. W ten sposób wspólnie doprowadziliśmy tą ustawę do końca, do całości. Dzisiaj jeszcze była próba, tak jak wspomniałem, no i storpedowania tej ustawy i wniesienia jakichś tam poprawek no niezbyt takich, które by nam odpowiadały. Natomiast no, nie udało się tych poprawek wprowadzić, na szczęście. I jutro mamy ten dzień, gdzie będzie głosowanie nad ustawą. Mamy nadzieję, mamy duże szanse, żeby przeszła ta ustawa, gdyż posłowie Konfederacji opowiedzieli się za tą ustawą. Mam nadzieję, że posłowie niezależni również zagłosują. Mam nadzieję, że Platforma, która w kuluarach, posłowie tej partii, no, jakby okazywali nam wsparcie, natomiast na mównicy widzieliście, jak to były, było.
Mam nadzieję, że przynajmniej wstrzymają się od głosu, o ile nie zagłosują za ustawą. Chciałbym, żeby zagłosowali za. No jeżeli się nie uda, to trudno. Także pozdrawiamy Was serdecznie. Jutro jest ten dzień. Nie kupuję na razie szampana, wstrzymam się do jutra. Mam nadzieję, że jutro mniej więcej o tej porze, a może wcześniej, bo nie wiem, o której będą głosowania, bo no, wczoraj dzień pokazał, że wyszliśmy z Joanną dwadzieścia minut po północy z Sejmu dopiero, jako jedni z ostatnich. Tak długo pracowaliśmy. Mam nadzieję, te prace już za nami są, mam nadzieję, że no, jutro to będzie ten dzień, no, gdzie odniesiemy ten sukces. Nie dajmy się również dzielić. Bądźmy razem, trzymajmy się i pamiętajcie, że nic, co jest nam raz dane, jest dane na zawsze. Będziemy musieli pilnować tego, aby po prostu nikt nam nie odebrał to, co wywalczyliśmy, jak niepodległości. Pozdrawiam Was serdecznie. Jacek Wielgus, prezes Polskiego Związku Eksploratorów i moja dzielna asystentka. <laughs>
Joasia.